W projekcie DEUTSCHSPACE digital najbardziej podobał mi się element grywalizacji.
Ciekawe było usłyszeć historię Mateusza i jego lekkie problemy związane z nauczeniem tego przedmiotu.
Bardzo podobało mi się, jak pan Ludwik oraz inne osoby opowiadały o swojej pracy w Niemczech.
Język niemiecki jest na pewno trudniejszy od angielskiego, ale też bardziej pożądany na przykład na rynku pracy.
Bardzo podobało mi się, jak Wiktoria zachęca do nauki języka niemieckiego, nawiązując do codziennych czynności takich jak słuchanie muzyki czy czytanie w języku niemieckim.
Temat kariery mit Deutsch był bardzo interesujący i przydatny. Nauczyłam się z niego wiele ciekawych pojęć związanych z karierą oraz biznesem w Niemczech.
Najbardziej lubię uczyć się języka niemieckiego przez zabawę, czyli rozwiązuję quizy lub gram w różne niemieckie y, gry online.